Cześć Tomku, witam Cię.
Cześć, cześć, witam.
Witam Cię w moim świecie. To nie, ja wiem, że to nie jest Twój świat, bo znamy się z wyścigów motocyklowych od trzydziestu lat, ale w świecie quadów e, też jest fajnie. Tak, porównywaliśmy sobie Can-Ama i Q J-a.
No bo
Dwa e, quady z kategorii, ja je nazywam kategoria mastodont, bo to po prostu już jest tak ogromny pojazd, tak ciężki i z taką mocą, że no wielki szacun, że już tutaj trzeba naprawdę podchodzić do niego z wielką rezerwą, e, bo to jest moce rzędu stu koni, waga około czterystu kilogramów, no to naprawdę trzeba trochę wiedzieć, jak się odkręca tą manetkę gazu.
kiedyś się jeździło pięćsetkami, siedemsetkami, to już był ma-, bardzo mocny quad. Teraz mamy już tysiące, dwucylindrowe fałki.
Bo tak, pojazdy są porównywalne wielkościowo, masy są mniej więcej po czterysta, no prawie pół tony.
I teraz potestowaliśmy dwa quady.
Tak,
Can-Ama, Q J-a seryjnego i jeszcze mieliśmy takiego Q J-a troszeczkę przygotowane, przygotowanego do, do sportu, może nie do rajdów, z lepszym zawieszeniem, z dystansami na tylną oś i,
tak. Zmodyfikowanego. Do sportu, tak. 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 Ale tak naprawdę zasadniczo porównywaliśmy quada seryjnego, czyli seryjnego Q J-a, S F A tysiąc z napędami cztery na cztery, z Outlanderem.
i Outlander.
On jest tysiąc R, więc maszyna robi wrażenie. Jest to pojazd, którego wyposażenie jest tak jakby ponadstandardowe, to znaczy to nie jest taki zwykły pojazd, nie jest taki zwykły pojazd na takich jakichś tam fabrycznych, takich zwykłych amortyzatorkach, bo ma amortyzatory Foxa. Tak. Tu mamy całkowicie standardowy pojazd. Jedyną rzeczą, którą ma tutaj taką dołożoną do tego całego, to jest zabezpieczenie spodu pojazdu przez plastikowe, takie dziesięciomilimetrowe osłony, co jest rzeczywiście rewelacyjnym rozwiązaniem. W razie kamieni, w razie e, nawet betony jakieś takie, to w ogóle nie robi na nim wrażenia.
Tak, tak. Jak jedziemy, to jak jedziemy na paszostrówce, kamienie nie uszkodzą nam podwozia.
Tak, to tłucze, to sobie może tłuc.
Chroni.
Usiedliśmy sobie i mogliśmy tak zrobić, że zamienialiśmy się na tych pojazdach. Raz jechałem e, tym Can-Amem, raz jechałem Q J-em. No i tak muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o ergonomię, o taką e, ilość miejsca dla kierowcy i dla pasażera, jest ona porównywalna. Trochę denerwującym było to, tu mi, mnie denerwowało, bo ja trochę mam niesprawną nogę, że przekładając nogę i siadając, bo jednak wymaga od kierowcy sprawności fizycznej, żeby zająć pozycję za kierownicą.
Mi to nie przeszkadzało, bo ja inaczej wsiadam na quada. Ja
Tak, tak, więc mnie, był, mnie te skrzydełka trochę tak denerwowały, ale w końcu te skrzydełka są do stabilizacji pozycji pasażera. To musi być.
Ale prawda jest taka, że na e, Q J-u i na e, B R P Wygodnie się siedzi i pozycja jest podobna.
Tak, tak. Myślę, że parę, nawet my jeździliśmy może ze trzy godziny, ale myślę, że, że podróżując takim pojazdem przez wiele godzin, nie odczuwałoby się takiego tak. dyskomfortu związanego z...
Kanapa wygodna, kierownica jest pozycja.
Tak, kanapa jest wygodna, ergonomiczna, ergonomiczna i tu jest fabryczna kierownica, więc dodatkowo ma te osłony. Te rzeczy podobnie tutaj są. Jest bardziej rozbudowana ta, jeżeli chodzi o ten panel zegarów, to ja widziałem, tam można telewizję oglądać, wszystko podglądałem, przeglądałem ten komputerek.
Masz nawigację, masz, możesz podłączyć sobie telefon i media uruchomić, możesz puścić sobie muzykę, więc
Masz, tak, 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 tak jest, tak jest. Tu zderzak jest już, no, stalowy zderzak z takiego zamkniętego profilu. Myślę, że do dziesięciu centymetrów drzewko jakby się trafiło po drodze, czy słupek, no to nie ma problemu z pokonaniem. E, zderzaki generalnie nie służą do pchania drzew i do łamania drzew, ale ja mówię tylko w takiej sytuacji awaryjnej, jakby się tam gdzieś ktoś zapędził, no i musi się wydostać.
no ja kiedyś King Quadem gdzieś na polnej drodze gdzieś mnie poniosło i nie wydało i hamowałem, zatrzymałem się na małym sosence i na całe szczęście właśnie był taki bumper, który uchronił.
No. Był taki bumperek, tak, tak. Trochę, trochę symboliczny, ale już wystarczy, żeby to uchronić. Przede wszystkim te bumpery chronią cały ten osprzęt, który tu jest, czyli schowaną chłodnicę, lampy, bo dzisiaj lampy są nowoczesne. No, no tutaj są w ogóle jakieś takie kosmiczne trochę te lampki, bo to takie kosteczki, które <laughs> świecą. Nie mieliśmy okazji jazdy w nocy, natomiast ja się przyglądałem tutaj na tego Outlandera przede wszystkim pod tym kątem, żeby zobaczyć, jak ma miejsce do, do schowania. No to rzeczywiście tutaj jest sporo tego miejsca, bo to jest tej wielkości schowek, prawie że zajmujący miejsce pod przednim bagażnikiem i dodatkowo jest jeszcze pod tylnym bagażnikiem, więc to jest naprawdę duża zaleta tego pojazdu, plus jeszcze na telefon, taki schoweczek płaski, gdzie telefon przygnieciony gumką, bo telefon wrzucony do takiego pojemnika już nie, nie, nie istnieje, już, już go nie będzie.
Tak. Nie istnieje. Pojeździ nie istnieje. Ale właśnie tam możesz podłączyć telefon pod zegary, więc masz tam ładowanie tego telefonu i taki schowek specjalnie dedykowany pod smartfon.
Tak, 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 tak. Tak. Jeżeli chodzi o rozwiązania techniczne, to jest, każdy z tych pojazdów jest, obydwa z tych pojazdów są no, w dzisiejszych czasach prawdziwym cztery na cztery, czyli w Can-Amie mamy tak, że jest zintegrowany napęd na tylną oś, dołącza się przednią oś i załącza się jeszcze blokadę przedniego mechanizmu różnicowego.
A w Q J-u mamy ciut, ciut więcej, bo jest podobnie, czyli napęd na tylną oś, dołączamy przednią oś,
Tu tak jest. Tylko napęd roz, może być rozłączona blokada, ma mechanizm, mechanizm tylny, mechanizm różnicowy, tak, tak.
tylko możemy zblokować tylny most, różnicowy możemy zblokować i możemy zblokować przedni mechanizm różnicowy.
Siedliśmy sobie, było wygodnie, nie? Samo wsiadanie i komfort siedzenia i nawet ja sprawdzałem ten fotel pasażera, bardzo fajnie, bo te, bo te podnóżki są w odpowiedniej wysokości podniesione. Teraz tak, odpalamy silniki.
No mamy dwa takie potężne silniki i jak, jeżeli chodzi, jaka kultura pracy, bo mówię, ja, mnie jakby tutaj obydwa silniki, taki jest ten taki buczący, taki ten dźwięk, nie ma jakiegoś takiego, takiego narowistego tego dźwięku.
Który lepiej pracuje? Nie wiem, który.
Tłumiki, tak jak wszystkie tłumiki, spełniają wymogi, więc one spełniają, te pojazdy spełniają.
No, teraz mamy Euro pięć plus, więc musi.
Ten pojazd jest troszkę, ma wyższą homologację, bo on ma taką homologację, która ze względu na posiadanie A B S-u może jechać nawet do stu dziesięciu kilometrów na godzinę, czyli te pojazdy, które są ciągnikami rolniczymi, one są zablokowane do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Musi. Tak, ten Q J jest zblokowany do sześćdziesięciu na godzinę.
T trzy B. Czyli T trzy B.
Jak sobie ktoś zażyczy, to jest szansa odblokować, ale już nie będzie spełniał tej homologacji.
Tak jest. Nie spełni wtedy. No, wrażenie robi to po pierwsze taka,
Obydwa dla mnie mają za dużo mocy.
no, za, za dużo mocy, ale to słychać, taki bulgot ten, ale, ale to jest taka kultura pracy naprawdę świetna.
Tak.
I w jednym przypadku, i w drugim to nie ma takiego dźwięku jęczącego, wyjącego, czy czegoś tam, żeby pochodziły jakieś hałasy z przekładni, ani w jednym, ani w drugim.
No nie, ani w jednym, ani w drugim.
Tak, jeżeli chodzi o ten pojazd, to poprzez tą zestrojenie tych zawieszeń, tego, tych amortyzatorów, no jest, jest to pojazd, który porusza się tak, jak powinien się poruszać, tak jak czasami się widzi te w tych amerykańskich bajach, te terenówki, jak się jedzie, że pojazd porusza się tak, a zawieszenia w ten sposób. I tak powinno być. I tak powinno być. Rzeczywiście ten pojazd ma niesamowicie działające zawieszenie. Stabilny ruch jest cały czas, no i ma coś, co trochę mnie tak e, e, intryguje, bo jest to potencjometr gazu. Nie masz w kciuku gazu, który naciąga cokolwiek, linka gazu, tak, <laughs> tylko masz potencjometr, więc tym zmieniasz e, obroty silnika, e, tak jak potencjometrem, czyli jakie chcesz, takie ustawiasz.
Linki gazu.
Ja, ja w pierwszym momencie się trochę wystraszyłem, ale w drugim momencie jak pojechałem, to przed chwilą przestawiałem kłada, to nawet nie musiałem zdejmować tego, tego kasku, bo nie ma. Rzeczywiście w tym tradycyjnych tych rozwiązaniach, żeby dać kładowi obroty, to trzeba dodać gazu, napędzić przekładnię, te dzwony zabiorą pasek i szarpną.
Gazu.
I jest jednak to trochę to takie szarpnięcie.
Takie zasadnicze.
Natomiast na przykład przy przełączaniu dźwigni z pozycji high, high na low, to identyczna reakcja jest. Dodając gazu, jadę na low, przełączam na high, tak samo w tym, jak i w tym jest takie, takie puknięcie tego całego mechanizmu.
Gazu?
To są, to są proste zęby, które gdzieś tam się muszą zasprzęglić.
No tak, tutaj mamy tą elektroniczną przepustnicę, czyli tak jak w samochodzie naciskamy pedał gazu i nie ma jakiejś linki i sobie komputer dodaje gazu, otwiera przepustnicę, więcej, mniej.
Nie ma. Tak.
No tylko co będzie, jak będzie deszcz, błoto i takie Bieszczady na przykład.
Czyli to... Ale to no pytanie, no, jak głęboko będziemy ten wjeżdżać, ale myślę, że to jest szczelne i to...
Pytanie, jak to jest szczelne urządzenie. Nie, nie, jak to szczelne, bo musi być. Tak, musi być to przygotowane.
I tutaj faktycznie tym quadem jak się jedzie, to to jest takie płynniejsze, tutaj jest taki bardziej nerwowy, ale y, z podobnymi prędkościami na podobnej, na takiej samej drodze się tam poruszaliśmy.
Tak, tak, tak. Tak. Zresztą jakby mieliśmy okazję skorzystać też z tego tuningowanego quada, który ma zawieszenia e, T F X-a chyba, tak? T F X. Jakaś firma, marka T F X.
T F X-a.
No to niemieckie zawieszenie. I powiem, że tamten quad jest krótszy, więc taki bardziej narowisty, ale praktycznie na tych odcinkach tutaj, gdzie jeździliśmy po takiej dziurawej drodze, to praktycznie identycznie się zachowywał, czyli jechał stabilnie, nie, nie. Tutaj była te, były takie, nawet miałem, bo ja, tak, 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 on jest jednak cięższy od tamtego, z tym całym wyposażeniem, z tym wszystkim, tak.
A nam, nawet miałem wrażenie, że lepiej, bo to jest sportowe zawieszenie. Tu mamy takiego Foxa włożonego, ale standardowego, trochę lepszego od, trochę lepszego od standardowego zawieszenia. A tam mamy, a tam mamy sporto, sportowe zawieszenie.
To długa żmija jest, bo to dwuosobowe, a tamten jest jednoosobowy. Do tamtym doszedłem do dziewięćdziesięciu czterech i bez problemu pokonywałem jakiś łuk, a tym jechałem o cztery kilometry wolniej i tym jechałem jeszcze o trzy kilometry wolniej. Jechałem tylko na tyle, ma świetne opony, rzeczywiście świetna przyczepność i ten A B S, takie skuteczne i liniowe hamowanie, nie wytrąca go nic z tego kierunku jazdy, kiedy używasz tego hamulca, ale jednak to znowu jest kolejne elektroniczne urządzenie.
Tak. I teraz jak zaczniemy go topić w błocie, jak wjedziemy w głębszą wodę, co będzie?
No, tego nie wiemy.
Tego nie wiemy.
Ja, ja mogę tylko powiedzieć, tak, tak.
<laughs> Na pewno prostsze będzie miało się mniej co popsuć.
Jeżeli chodzi o, o to, do czego te pojazdy są kupowane, jeżeli to jest kupowane do takiej turystyki, gdzie jedzie się jeszcze z drugą osobą, musi mieć jakiś tam zapas mocy, to okej, jadę sobie sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, nawet na szutrowej, dziurawej drodze i tym pojazdem przejechałem, i tym pojazdem przejechałem. Jakby tym mogłem osiągnąć jeszcze te cztery pięć kilometrów na, na godzinę i nie czułem się w żadnym momencie, że coś mi zagraża. Tym trochę taki byłem ostrożny.
No.
Tak, ale raz, to jest tak, że ten pojazd widać, że on ma przejechane siedemset kilometrów i ktoś chyba stroił to zawieszenie, bo ono jest lekko tak, z, praca jego jest taka lekko miękka.
A tu pokręciliśmy, poprawiliśmy to zawieszenie, ale tylko tam na drodze, na miejscu, bo jest jakaś regulacja.
No ale to tylko na, na, na drodze, w lesie, tam gdzieś w tym, w tym, tak, na tym polu.
I pytanie, jakbyśmy włożyli takie zawieszenie Foxa, przypuszczam, żeby...
Tak. Wy, mnie wystarczy takie. Mnie wystarczy takie. A to nie jest y, dwa razy tyle, bo co kosztuje ten quad, że drugie tyle muszę dołożyć, żeby nim tak jeździć, bo tak naprawdę Tamten to został ogołocony, zrobione zawieszenie i trochę z felgami po-, pokombinowane, chociaż jak ja widzę, to felgi w tym Q J-u są z bedlockami.
Tak, i tu nam mamy zabezpieczenie, żeby ta opona nam nie spadła.
No, to jest skuteczne.
Jak złapiemy gumę, to jeszcze możemy dojechać w jakieś miejsce, żeby nas uratowali i naprawili to, e, tą oponę.
Tak. Bez problemu. Bez problemu.
Tutaj niestety już
Tu ten nie ma akurat, ma bardzo piękne takie wy-, wystudiowane te, te felgi e, o takim fajnym kształcie, ale jednak bedlocka nie ma, więc patrząc na to, to nie jest namiastka quada, to nie jest tak, że pełnoprawny quad, którym zrobimy wszystko, tak.
to jest pełnoprawny quad, który możemy wjechać wszędzie.
E P S-a ma, czyli to wspomaganie słynne, które chyba już jest osiemnaście lat w quadach, osiemnaście lat temu wymyśl-, wymyślono.
Ma napęd na wszystkie koła, możemy zblokować.
I jeszcze ma mechanizm różnicowy z tyłu, czyli jeżeli potrzebujemy poruszać się rzeczywiście dużo po takim twardym podłożu typu asfalt, kostka betonowa, to mniej stracimy bieżnika.
Tak, mo-, mo-, możemy wyłączyć tylko napęd na tył, włączamy. Mamy mechanizm różnicowy, więc
Tak, tak, tak. Tu już musimy jechać szerokim łukiem, y, zakręcać, żeby nie zostawiać, żeby, bo, bo zostaje zawsze.
tak.
Tylko żeby jak najmniej zostawić tego bieżnika.
Tu mamy cały czas blokadę na tylny napęd, więc niestety będą te opony po zakrętach nam się zużywały po asfalcie.
Tak. No tak. To i, on jeden i drugi to ma same plusy, tylko jeden ma troszkę więcej dodatnich, tak jak ten, ten ma trochę mniej dodatnich, ale również jest bardzo dobrym pojazdem do tego, do czego ma służyć.
Ja jako amator w quadach e, faktycznie mi się przyjemniej jechało tym quadem, ale taka miękkość jest przyjemniej, ale jak wiesz, że wjechaliśmy na w cięższy teren gdzieś po trawersach, pod górę, pod górę, pod górę, ten, to obydwa spełniały swoją rolę.
Tak. No to jesteś amatorem, tak, wkładam. Tak, taka miękkość jest, taka przyjem-, przyjazność do, tak, tak. No wiesz, ja cię zmuszałem do szybkiej jazdy, do tego, żebyś ty jechał szybko, tak. To nie, tak. No właśnie, nie, ja, tak, tak, tak.
Nie miałem problemu ani jednym, żeby wjechać pod górę, ani z drugim.
Tak, te zjazdy, takie trawersy, to ja nie czułem się niekomfortowo. Jak w, w, wygląda na to, że to jest różnica dwóch centymetrów szerokości, rozstawy osi, to są, te, czy, czy, czy jego tutaj parametry takie jak ten wysokość podwozia od, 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 od ziemi, to ten prześwit, no to kurczę, to jest centymetry. To jest centymetr w jedną, tu jest dwa, więc no, można powiedzieć w tym sensie, że te, te, to wykorzystanie tego pojazdu to jest porównywalne.
Mamy dwa podobne pojazdy i teraz pytanie, co kupimy?
Tak. Tak.
Czy taki pojazd za dziewięćdziesiąt siedem tysięcy, czy taki za czterdzieści trzy, czterdzieści cztery tysiące?
Na, na, tak. Oglądając go i analizując jego budowę, czyli to, że ma kalamitki, to, że ma y, takie przekroje, że tak ma poprowadzony kanał na wydech, osłonięty dodatkowo, to ja tak sobie przyglądałem, otwarte sprzęgło wtedy było, ja mówię, kurczę, to tak nie wygląda na takiego Chińczyka.
To tu mamy ta jakość konkurencyjną, tak naprawdę, dobrej jakości plastiki, e, dobre zawieszenie, konstrukcja.
Nie. To już jest tak, tak, tak. Porównywalne to jest tak. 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 Zawieszenie, zobacz, zobacz, tu masz wahacze, tu masz wahacze e, z przodu, podobnie konstrukcja wahacza, czyli dwa wahacze trzymają za zwrotnicę. Tutaj jest zrobiony taki numer, że drążek ten reakcyjny jest puszczony pod, jest, jest dołem. Tutaj jest górą.
Jakby nie znajduję jednego rozwiązania, że to jest lepsze, dużo lepsze, drugie jest gorsze. Było miejsce, tak, jest inne, bo tutaj było miejsce za chłodnicą, jeszcze wyciągarka pozwoliła na to, żeby się zmieściło, a tutaj już było im bardzo ciasno.
Jest inne.
Widać, że jest bardzo ciasno.
Jest tak.
Tam jest ta, ten element integrujący układ hamulcowy i dlatego to odsunęli. Natomiast takie rozwiązanie zawieszenia tylnego, jakie jest tu, było wtedy w bombardierach. Czyli wahacze nie takie, które tak się uginają, tylko są wleczone. Za pojazdem się wloką. Czyli one się nie, nie mogą w ten sposób gibać, nie są łatwe na pochyleniu, że nie reagują tak łatwo na, na pochyleniu bocznym.
Bocznym.
Tu jest rozwiązanie tradycyjne, takie dwa wahacze, tak jak i z przodu, dwa wahacze są z tyłu, które pracują w takiej parze i, i one, one trzymają to koło i tam to skacze, ten amortyzator je amortyzuje, a tu jest wahacz wleczony.
Tak. A tu mamy wahacz wleczony.
No, rozwiązanie podejrzane przez nich od jakiejś, od innych marek, też od starego Bombardiera, bo to jest stary Bombardier, miał pierwszy takie, takie rozwiązanie, więc no, trzeba przyznać, że ta konstrukcja tego pojazdu jest fajnie skonfigurowana.
Tak.
To jest przyjazne. Dzisiaj trochę takimi szybkimi przejazdami zweryfikowaliśmy porównawczo z tym pojazdem. No i co? No pewnie, że jakbym miał sto tysięcy, to bym sobie fundnął taki pojazd, ale do tego, do czego potrzeba taki pojazd wykorzystywać, do takiej jazdy, bo tym i tak nie pojedziemy na żaden sportowy wyczyn.
Nie, bo tu mamy za dużo elektroniki, żeby tam, żeby pojechać na
Nie. Za dużo elektroniki, za duży, za duży ciężar pojazdu. Za, to jest pojazd do komfortowej rekreacji.
rekreacyjny.
Gdyby na przykład ktoś się pokusił o to, że kupuje sobie taki pojazd i chce osiągnąć podobny efekt, jeżeli chodzi o samą pracę tego zawieszenia, to bez problemu. Tamten pojazd, mimo że krótszy, zachowywał się we wszystkich tych dziurawych drogach, takich, których jechałem, do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę się rozpędzałem każdym z tych pojazdów. Praktycznie nie było żadnego problemu. Ja nie czułem się niekomfortowo, na tamtym to zupełnie porównywalna była jazda z tym.
Tak. Dokładnie tak samo ja się czułem na tamtym, dokładnie, na, a nawet mogłem szybciej jechać, takie miałem wrażenie, niż tym pojazdem.
Czyli, czyli, czyli można to jakby ten, ten to osiągnąć, ale, ale do takiej normalnej jazdy, jak, jak ja uważam, że to jest pojazd użytkowy, czyli do użytkowania fajnej zabawy jazdy terenowej, to zupełnie wystarczy w tej konfiguracji, która jest. To sprzęgło, działanie sprzęgła, działanie tych hamulców jest precyzyjne. Tu jest zintegrowany, więc tu jak naciśniemy dźwigienkę jedną, czy nożną, czy tą, to i tak nam y, hamuje.
Układ hamulcowy.
No nie ma tego A B S-u. Faktycznie, no chciałoby się mieć ten A B S, no tylko tak naprawdę po co mi jeszcze, ko-, po co kolejne elektroniczne urządzenie?
Tylko po co?
Coś, co się może jeszcze prędzej zepsuć, i, a trudniej będzie naprawić. Więc ja bym wybierał nawet w takiej sytuacji, kiedy miał tam, tam miałbym taki budżet rzędu czterdziestu, bo to jest chyba czterdzieści, ja nie wiem ile on, czterdzieści, chyba trzy tysiące ten?
czterdzieści trzy czterdzieści cztery tysiące.
Tak, tak. No to jest, to jest świetna opcja na, na dobrą, na dobre, na dobre jeżdżenie, na zadowolenie z tego pojazdu.
A po roku czasu też rozmawiałem z użytkownikami Q J, które przyjechały do Natury Park, no też jak, jakichś narzekań nie było takich, że mówią, a to, to, to mi się to nie udało, to, to było nieudane, musiałem coś tam naprawiać i ileś tam razy. Nie, absolutnie nie, nie było takiej opinii. Gdyby mnie było stać na tak duży komfort, miałbym sobie zape-, chciałbym sobie zapewnić tak duży komfort, gdybym miał tyle czasu, żeby spędzać wolnego na kładzie, to takim kładem to tylko się cieszyć, że się jeździ, bo jest ta i ta praca tego zawieszenia.
Więc
Natomiast jeżeli chodzi o te wszystkie takie aspekty bezpieczeństwa, czyli trzymanie go na trawersach, porównywalnie, rzeczywiście porównywalnie.
trochę lepiej hamuje, jak się zjeżdża z górki.
Tak, z górki no ma, ma tą taką, ma takie spowalnianie takie doskonałe, tak, tak doskonałe, przez to, że tutaj ustawiasz ten potencjometr i tyle, co mu ustawisz troszeczkę więcej gazu, to on tylko troszeczkę, tutaj jest trudniej to palcem u, u, osiągnąć.
Łagodniej. W ogóle jest łagodniejszy. Tak, i tutaj trudniej się jedzie tym trawersem, bo, bo tak samo to operowanie gazem jest takie bezpośrednie.
Tak, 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 tak. Czemu nie ma rolgazu? No właśnie dlatego, że jest potrzebny balans ciałem, bo jest balans ciałem, czyli balansując ciałem nie mógłbym odjąć gazu.
No po to, żeby precyzyjnie ten... Nie, nie gazu.
Rękę mam zablokowaną przez cztery palce i tylko kciukiem mogę operować i mogę to robić, naprężając się, przeskakując tak i robiąc te wszystkie figury, nie? Balans ciałem również jest potrzebny. Jeżeli wiem, że zbliżam się do takiego zakrętu, że będzie ciasny zakręt, od razu schodzę na kolanko tutaj, chowam się w tą kieszeń, tak zwane zejście w kieszeń i dodaję gazu, żeby go ciągnęło do przodu. Obydwa pojazdy świetnie się zachowały w tych dziurawych takich drogach, takich polnych. Nawet jeździłem po takim fragmencie, gdzie, gdzie była taka sytuacja, że mi tutaj w tym Q J-u tak mi trochę zarzucało tyłem, ale tu szybka reakcja ciałem i dodanie gazu. Nie wystraszenie się, bo jeżeli odjąłbym gazu,
No, mogłoby się to skończyć gorzej.
stawia. Od razu mnie stawia w poprzek. No tu jest ta precyzja nieprawdopodobna. Tutaj ta precyzja to po prostu jest taka, aż się chce trudnego <laughs> szukać, żeby wjeżdżać, żeby zjeżdżać. Tam trochę jednak czekasz na ten moment i precyzja kciuka jest wymagana tak, bardzo duża.
Tak.
Żeby nie za dużo dodać, bo cię wtedy może podrzucić, może cię zrzucić nawet ten kład. No układ kierowniczy jest prosty, to są drążki prościutkie, to jest wszystko tak proste. Parametr y, mówiący o średnicy zawracania czy promieniu zawracania pojazdu, no to jest jego mobilność, zwinność y, w terenie, czyli jeżeli mamy y, średnicę zawracania powiedzmy sobie rzędu czterech metrów, no to jesteśmy w stanie bardzo szybko wywinąć tam na tych zakrętach, zawinąć się za drzewkiem i gdzieś tam podążać tam, gdzie powinniśmy. Jestem zachwycony komfortem, jaki to daje, ale kiedy widzę cenę, no już ten komfort mnie tak troszeczkę, że tak powiem, osłabił moje zapędy do czegoś takiego, gdybym miał nawet tak wolne takie, taką kasę. Natomiast wiele i prawie wszystko osiągnie się tym, mając tą świadomość, że się jeździ takim pojazdem.
Tak, Tym się jeździ wygodniej, a tym, tym quadem jeździ się tak samo dobrze, ale e, może trochę gorsze zawieszenie, może trochę inaczej moc oddaje.
Cudownie. I w pamięci tak. Tak, tak. Tak, tak, tak. Także no, dzięki Tomek jeszcze raz za wspólne pogadanie i mam nadzieję, że się będziemy na quadach spotykać.
Obydwoma się można tak samo fajnie bawić quadem.